Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Słonecznych Tarasach. Nieruchomość na ulicy Tymienieckiego w Łodzi. E, mieszkanie, które teraz chcemy Państwu pokazać, jest chyba najlepszym przykładem, że deweloper miał świetny pomysł i doskonale go zrealizował. Jesteśmy na piątym piętrze, a mieszkanie jest dwupokojowe, piąte i szóste piętro. E, na tej niższej kondygnacji mamy otwarty salon, sypialnię, kuchnię i taras sześćdziesiąt pięć metrów na południe. Na wyższej kondygnacji przestronną, piękną sypialnię, łazienkę i kolejny taras dziewięć i pół metra. Wszystko nowoczesne, fajnie pomyślane, absolutnie niestandardowy rozkład pomieszczeń. Do tego wszystkiego miejsce postojowe w garażu wielostanowiskowym, teren zamknięty, z ochroną, a zatem bezpiecznie. I do tego wszystkiego praktycznie jesteśmy w centrum, więc wszystkie uroki miejsca w centrum i świetne wyjazdy z miasta, tak naprawdę do wszystkich dróg krajowych. Zapraszam, pooglądajmy razem.